Taki banger odkryłem. To jest chuj, nie? A jeśli pizda będzie na tym... Nie, to już nie jest Miłowo, nie można nawet powiedzieć, że to na Miłowie będzie pizda. Muszę zobaczyć, jak to osiedle się nazywa. Będzie wielki wielki bal, najebiemy się rompertem. Jaskinia po krzyku. Jaskinia Romperta to się powinno. Leje, je, je. Twoja stara się śmieje. Ra, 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 ra. Twoja stara się śmieje, je, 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 je. Uuuu. <laughs> Ja pierdolę. To już jest za dużo, nie? <laughs> Już trzeba dzwonić po kogoś, mi się wydaje. Ale to mi się wydaje, że trzeba ten z publicznych pieniędzy wydać tutaj. Gdzie tu są publiczne pieniądze? Gdzie można zdefraudować publiczne pieniądze? Dobra, wydamy ze swoich. A nie, przecież ja skonfiskowałem radio. To kij, dobra, moment. Dobra, trzeba ten. Trzeba weź te motyle, bo mnie tu pokurwi zaraz. Weź te motyle, pojebie mnie, nastawiali jakieś słoiki z owadami. Moment, tu trzeba ta radio Gaga. Trzeba rozkręcić imprezę chyba od samego początku, mi się wydaje. Dawaj, czadu, normalnie. 9 rano. Czekaj, czekaj, przełącz na... Gdzie to jest jakiś disco polo? Dobra, nie... Czekaj, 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 bo źle, niech będzie country. Country mode. Ale trzeba po sąsiadach, gościu, wychodzimy. Ciśniemy, robimy to. Jak poza domem? A no, Franek rzeczywiście, Łysol jest poza domem, ale Łysol to się ledwo co rusza. No nie masz ochoty ty na wspólne wyjście. I tu nie żadne wspólne wyjście, ty masz wyjść normalnie na osiedle. No i proste. No gdzie jest reszta osiedla? Co to w ogóle znaczy, że on sam napieprza czadu? To jakaś stypa jest na tym osiedlu. Dobra, to jest chujnie osiedle, nie? Nelly z tym, z austriackim malarzem gra 3-4. Czy wygłosi przemowę na jej debiutancki album? Chuj, 39, siema, nie? Dobra, weź czadu, zobacz, może jakąś robotę. Oczywiście part-time, nie będziemy siedzieć 8 godzin jak frajerzy. Krawężnik, w karierze wywiad, no nie. Pomywacz, gastronomia też nie. Ciele probówek, no... Patrząc na to osiedle, to niektórych tutaj można było szczycić już na poziomie probówek. Stacja jakaś tutaj? To jakaś kurde też starucha, czekaj, weź tu się zakręć czadu. Pokaż, kto tu przewodzi na tym osiedlu. No już jakieś piąteczki, także... Co? No już się zaczyna. Dobra, to spierdalaj z naszego osiedla. Ci nie pasuje nic. Dobra, mi się wydaje, że trzeba zamówić taksę i pojechać do jakiegoś tutaj normalnego miejsca. Tutaj baru, gdzie czadu może będzie... To jest dobry pomysł. Gdzie czadu będzie mógł, kurczę, wychylić jakiegoś romperta. Arka Noego, biblioteka, kawiarnia. Gdzie jest jakiś ten? Gdzie jest jakiś ten naclubing, że można było jakiegoś wychylić, kurde, apertiwa. A pokaż ten osiedlowy, może jakieś nowe dresy czadu sobie kupi. Chłop normalnie w piżamie, nie? <laughs> To jest dobry, gościu ma wyjebane w rewie mody, jak normalnie on w piżamie wychodzi. Jest jakieś nowe dresiwo, co można było się pokazać poczką na osiedlu? O, ten taki nawet tu się prezentuje. Garniaki to daj ta spokój, ale tu, czekaj, to, o, to kupuję. 200 dolków, dobra.
Czego się nie robi dla prestiżu. Ty, Aneta za nami pojechała, co jest? Bigesuwa. Krojone jest czy jak? O, nasz dres zajebał. Już tam się nie rozpędzaj, gościu, to nie ma takiej gotówki. <laughs> Co to jest, ty? Żeś to z kontenera dla tych zajebał? <laughs> Gościu, co jest? Dobra, nasz nowy dresik, trzeba jechać dalej. Akurat wieczorowa pora, w kawiarni będą romperty. Ale co to są jakieś z dupy mnie? Odzież u Franciszki. Nie ma tu żadnego klubu? Przecież ja się nie pokażę w kawiarni. Pokaż się tą kawiarnię, ale wydaje mi się, że będę żałował tego. O, jest, dobra, to mi się podoba. A dodawaj, bo to jest miejsce dla ciebie. <laughs> Jak się wita tam, siema, siema. <laughs> Stały bywalec tego miejsca mi się wydaje. Jak ona się? Zuzanna Ciołek. Dobra, zajmij się barem. <laughs> Zaraz się zajmiemy. 15 dolków. Butelki prosto, gościu, dawaj. Dobra, jeden to jest rozgrzewkowy, wiadomo, nie? Co, już po jednym? Ty się dopiero rozgrzewasz, on już się zaczął łapie. I to dopiero początek twojej podróży, ten, już nie będę mówił. Drugi na drugą i tyle, no. O, zaczyna się, nie? Chłop dwa już pierdolną, już widzi same dupeczki <laughs> tutaj, do których trzeba zagadywać. Nie, nie, to jest, mówię. Ale co ty latasz, gościu? Nie może cię dwójka docisła po dwóch drinkach. Jest niemożliwość. O, burdy się zaczynają, nie? Czyżby z barmanką? Normalnie z barmanką gość wali na sukę gościówę. Czadzior, dawaj, pomóż mu, bo jest nierówna walka. <laughs> Dobra, ale może w tym czasie jakiegoś drineczka tutaj. Obsługi nie ma? No, jak gdyby nigdy nic, nie? Normalny dzień tutaj. Ale czekaj, no nie zostawiaj drinka. Co on zrobił? Jaki ha! <laughs> Chłop normalnie się zbekał babce w twarz. I ona mu oddaje, nie. No przecież to jest niemożliwe. <laughs> Normalnie beki puszczone są i tyle, nie? W temacie. Mi się wydaje, że to jest jakaś bratnia dusza, nie? Czekaj, a da rady tutaj ten? Czwóreczkę? Może mieszanego jakiegoś. Ule puścił normalnie. No to mi się podoba, bo Czadzior 4 wypił. Już nie ma dla niego tajemnic w tym miejscu. Szczęka trzęsie. To jest Czadzior! Czadzior się rzucił, normalnie na pizdę chciał lać babkę. To jest gościu, ty wypił 4, już mu odpierdoliło. Czekaj, Czadzior, bo tu trzeba poznać jeszcze, mi się wydaje, ten. Albo jeszcze... Czekaj, co? Zajmij się barem? Może jeszcze ostatniego, co? Na wychodne. Ty, Czadzior, no na wychodne, dawaj tutaj. Ale co ci się nie podoba, koleżanko? Że chłop troszkę tutaj swoich feromonów rozsiewa, to już musisz tutaj pokazywać jakieś? Księżniczko? Cudze lokalu, obsługa lokalów nie ma problemu do tego. Ty jej nic nie polewaj, ty, Zuza. I ta za nami chodzi, no przecież ona jest jakaś jebnięta, ta Renata. Czekaj, bo ty wodę z kwiatów wypijesz zaraz, gościu. Czekaj, czekaj, no wracaj. Nie spanie, jakie spanie, jak się doładujesz, to ci przejdzie zaraz. Jakąś kawkę, o. Taka, a, tu jest kawka, moment, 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 chwilę. Weź kawę. <laughs> Ty dla nikogo nie kupuj, gościu. Weź zajeb se kawkę i normalnie pijemy dalej. Nie ma w ogóle tego.
Growlem.
Co tu się dzieje? Przecież to jest jakieś pierdolnięcie. Przecież te babki dopiero przed chwilą się...
Oh, Neeb.
<laughs> Ej, czadzior, ty słuchaj, weź mi nalej kawkę. <laughs> Co tu się dzieje? Chłop normalnie. Ta w ogóle jej nie zna, jakaś Teresa, Bimber, bokser. Ta się jej oświadcza. Widzę, że to... O kurde, czadzior, dobrze, atakuj. To mi się podoba, nie? Jak mi nikt nie mówi, że alkohol jest szkodliwy, kurde, jak tu widać, że... Nie, dobra, ona mi się podoba, nie? Mi się wydaje, że tutaj... Ale ty, gościu. Dobra, bo on tu padnie, kurde. Trzeba zaraz wrócić, bo ja tu widzę wątek, który jest do wykorzystania. Dobra, roześ się, szefu przyjechał. Przynosi ubrania teraz. A, dobra, no to przecież ja czadem kupiłem. Dobra, dupy tu zamknąć, ja próbuję spać czadem. Ej, to wątek mi się podoba tam z tą kelnereczką. W ogóle ktoś mi na chatę wszedł, co jest? Mi się wydaje, że tu trzeba się przespać i trzeba ruszać dalej na ten. Najgorsze tylko, że kasa mi się skończy, a to chuj, sprzedam tutaj rzeczy stąd. Łazik. <laughs> Łazik. Łazik to jest z tego, ty.
Ej, kurwa, Łaziku.
<laughs> Pozdro kumaty. Dobra, trzeba jechać na ten. Gdzie jest jakiś telefon? Tamten wątek to jest ten. Nie, to jestem już teraz nakręcony. Ja po taksówę dzwonię i normalnie ja tam wracam, nie? Tam muszą być driny walone. Kawiarnia to jest goat, nie? Pierdalam stąd. Dobra, szefu wrócił, jest moja barmaneczka, jest. No i o to chodzi. Ja tu tylko wystrój zmienił, kiedyś kupię to. Zrobię po swojemu tutaj taką spelunę. No i zaczynamy, nie? Przygodę. Proste, lej. Piotr Sim, no oryginalny, nie? Oryginalny. Dawaj drugą, to dopiero początek. Najgorzej tylko, że on w piżamie przyjechał, nie? On jest jebnięty. On ma tak wyjebane, że on się nawet nie przebiera. Dawaj na drugą. Ty jakieś rzuty do kosza robisz, ty. Ja tutaj drugiego zamówiłem, gościuwo, Zuza. Zuzka, lej tutaj. No. <laughs> Co ty do Rudego pokazujesz, że się nie patrzył? W ogóle wyraz twarzy, ty. <laughs> Widać, komu zabierali kanapki w szkole. Ty nie podawaj ręk łapy Rudemu. Co jest? Weź go przepędź stąd, poszedł stąd. Rudy, ty, no Rudy zna swoje miejsce, zaraz będziesz miał głowę wkładaną, to do kąta poszedł. <laughs> No i krótka piłka, nie? I Czadzior tutaj, wiadomo, ty, ale co ci się dzieje? No przecież chyba nie walniesz tutaj, nie? Dwójki. Proszę, Czadzior wie, w jakim towarzystwie się... Czadzior wie, w jakim towarzystwie. Lekarze, sama elita, nie? Dawaj trzeciego. No ta, no to jest ten. Czadziora miejscowa, on ma wyjebane. Chłop się myje i normalnie tutaj. Nie wiem tylko po co, nie myj się, przestań, Czadzior. Bo ci drina zajebał ten koleś, Wincenty. Ty, Wincenty, masz... Nie. Ty, Wincenty, w pizdę masz to ewidentnie. Za kradzież drinka. Ty, no chłop normalnie nam drina zajebał. Ja sobie zamawiam po to, żeś ty, kurde... A jak... Co to jest w ogóle? Co ty masz na bani, ty? Masz grzybka z Mario? Nie no, Wincenty, masz pizdę za klubem, nie? Co tu się dzieje? Ty już drugi koleś do tej blondynki. <laughs> Jakie spojrzenie miała?
Oh, Neeb, shallow,
<laughs> Jakie spojrzenie miała. Ale co tu się dzieje? Czemu każdy jej się oświadcza? Jaki pis w ogóle jakiegoś zbitego kundla. <laughs> Podoba mi się, że Czadzior tu jedyny jebie w tym towarzystwie, nie? Dobra, trzeba następnego tutaj, nie ma zamuły. Pierdolenie, przestań się myć, gościu! Czadzior, ci trzeba chyba naprawdę nauczyć tutaj. Ale się wpierdoliłeś w kolejkę, gościu. Proste. Szefu pije teraz. Zuzia wie, dla kogo tutaj polewać. Dobra, dawaj następnego. <laughs> Jak on się nazywa? Nikczemny szarlatan. Czego chcesz od czadziora? <laughs> To go na małe? <laughs> O kurde, normalnie ten, panienka z okienka. <laughs> O chuj, to jest zbyt dobre, nie? To mi się podoba. Chłop normalnie, <laughs> jak się przykurczy. Ale co on tam mu robi? Za co on mu minus 150, ty? Chłop nas na hajs Nie, gościu. Nie, ale masz teraz, nie, na bombę teraz dostajesz, nie? Dobra, doktorek, weź spadaj, bo tutaj gościu musi dostać. Nie, no to jest zapamiętany, to jest drugi do listy dodany. Ten pierwszy, co przechodził najpierw na osiedlu, nie? Chłop normalnie nas ojebał na 150 dolców. Nawet łysy przyszedł. Co jest tym coś, kurde? Dobra, cztery poszły, weź ten, uderzaj do Zuzi. Może coś tutaj, kurde, czadzior wyjdzie. Ale no co, aha, bo w pracy jest, dobra, rozumiem. Co to jest, ty? Się nie rzucaj na kobiety. Czadzior. Chłop wypił parę drinków, już mu odpierdala. Ta jest najbiedniejsza, tutaj jak ona się w ogóle nazywa, Barbara. Dwóch typów, normalnie każdy jej się oświadcza. Myślałem, że ten, Zuzia takie uniki robiła, żeby była już przygotowana, co czekają w domu. Bo czadzior nawet się ubrał pod ten, pod kolor dokumentów, które będą wystawiane. I pod niebieską kartę.
Kemosi?
Ty, ale ty zostaw nam ją.
Mesolebesi.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Velosamatayole.
<laughs> Jebnięty?
Oh, nee.
Ale czemu tu się każdy... Ty nam zostaw Zuzkę, ty. Tylko czemu tu każdy się każdemu oświadcza? Co tu się dzieje w ogóle? Jak ktoś mi powie, czemu to się tak zaczęło wszystko świecić, to dlatego, że Czadzior tutaj przyszedł? A nie, ta przyjechała tutaj. To jest Czadzior. On rozkminia już nad życiem, patrzy się w dal. To jest ta jedna cicha osoba na imprezie, która patrzy w dal. A tak, o. To jest Czadzior, nie? Jego historia. Odrzucony, spłukany, bez przyszłości. <laughs> Jeden łysy tutaj. To jest jak normalnie z jakiejś taniej komedii. O, moment, bo Czadzior chyba tutaj z Basią się napierdala. Za Czadziorem, wiadomo o co chodzi. Ty no, nie możesz przynieść wstydu, gościu. A tam widziałem jakieś podduszczanie, balachy zakładane. Dobra, Czadzior dostał na pizdę niestety. To jest spędzanie czasu według Czada, nie? <laughs> To jest, kiedy dobrze się z nim rozmawia, ale jest brzydki jak... <laughs> No nie będę mówił, nie? <laughs> Dobra, trzeba barbankę urobić, ale trzeba się też doładować, bo widzę, że tutaj ciężko już jest. Co jest? No co ci się, no... To wszystko przez to, że w robocie pewnie. Dobra, zaprosi się ją na melinę, to zrozumie, z kim ma do czynienia. Dobra, spadamy stąd, zobaczymy jeszcze co ten posąg tutaj. A, dobra, to jest ta pajacerka tu, co jest odstawiana, że chłop się pomalował tej i on myśli, że tutaj ten. Dobra, spadamy do nas na melinę. Się wydaje, że Czadziorowi chodzi po głowie ta Zuzka z tego, z baru, bo to chłop przyszedł, to siedzi i rozmyśla. Trzeba może ktoś wyjdzie, jakiś sąsiad, pogadać coś. Cisza, wszyscy udają, że śpią.
Nie, ale bez kitu by trzeba było znaleźć jakąś robotę, bo chociaż na pół etatu, bo tu nie będzie na drinki nawet. Mocniej w karierze biznes. O, biznes mi się wydaje, 52 simodolce. No dobra, a co jest jeszcze tutaj? Dobra, ten biznes bierzemy. Dobra, biorę to. Czekaj, czekaj, a ten. Chcesz umieścić darmowe ogłoszenie? Tak. Mogę się spodziewać. Aha, bo nie wyłączyłem. Ja sobie jakiegoś frajera znalazł tutaj na ten. On by płacił czynsz, a ja bym kurde tylko mieszkał. Albo jeszcze lepiej, ja bym mu wynajął tą chałupę, a mieszkał tutaj. Marian stary karateka to jest. To mi się podoba, chłop zaczął pracę, już ma wolne, nie? Widać, że to prawdziwy czadzior jest. Ty tylko materaca nie wynieś, ty. Teraz tu ma być. No wejdź z Adolfikiem tutaj, zajeb rundkę. Adolfikowi się tylko wspomnienia tutaj nie odpaliły z 39, bo to nasze osiedle się przerodzi. Gdzie tu są w ogóle jakieś dupeczki z tego osiedla? Dobra, dzwonię po Zuzkę. Może jakieś darmowe drinki będą. No i proste, nie? Tańce na melinie. <laughs> O to chodzi. Dobra, poszły pierwsze cmoki. Wydaje mi się, że no wiadomo, dobra. Czyli darmowe drinki będą. Dobra, starucha chciała, żebyśmy coś z nią spędzili czas, ale to mamy świeższych partnerów od niej. O, zobaczmy, czy to kurde coś tam w barku się poprzestawia. No dobra, dobra, Zuzia chyba nie jest taka łatwa. Ale co ona mu strzeliła, ty, Zuzia, słuchaj. Bo to może być ostatnie miejsce, które odwiedzisz dzisiaj, nie? Dostał w papę normalnie, gościu. Co jest? Ty rudy Wilkinson, weź spieprzaj teraz, bo się wjebałeś pomiędzy wódkę zakąskę i to literalnie. Nie, no to jest jakieś... Ale fajnie się kurde ten... Ale co ona nic nie chce z nami? Dobra, mi się wydaje, Zuzka, nie? Że jak ty nie potrafisz się zachować, Czadzior ci pokaże, czemu on jest czadzior, nie? I porządek na osiedlu i zaraz każdy będzie wiedział, kto tutaj rozdaje karty, nie? I krótka piłka i nie będziesz wkurwiać tutaj czadami. To, że drinki polewałaś, to jeszcze nic nie znaczy. Nie potrafiłaś się zachować, jak czadzior przyszedł i tyle. Siema, trzymaj się.